Hej, tutaj Mikołaj z VizAcademy. W tym krótkim nagraniu pokażę Ci, jak w bardzo prosty sposób można pobrać geometrię trzy D wybranego miasta, a następnie wykorzystać podczas projektowania architektonicznego, tworzenia makiety miasta, albo też przy tworzeniu takich wizualizacji jak te, które tutaj widzisz. Tutaj jest to wieżowiec zaprojektowany przez nas w przestrzeni Chicago, gdzie cały teren został opracowany w trzy D. Tworzenia tak pięknych wizualizacji, które tutaj widzisz, nauczymy Cię podczas naszego siedmiotygodniowego szkolenia zupełnie od zera. Wejdź na nasz Instagram i zobacz, jak radzą sobie nasi studenci. Tutaj możemy zobaczyć pracę Kamila, Beaty, Oli oraz Pauliny. Myślę, że śmiało możemy powiedzieć, że te wizki naprawdę wyszły świetnie i efektownie, a ty z naszym szkoleniem możesz tworzyć równie piękne prace. Dobrze, przechodząc do głównego tematu, skąd możemy pobrać taki model miasta jak ten, który widzisz tutaj? Generalnie warto w przeglądarce wpisać sobie w w w kropka cadmapper kropka com. Dzięki tej stronie będziemy mogli pobrać wybrany areał miasta, jakiejś przestrzeni i zapisać go w formie takiej prostej geometrii widocznej jak tutaj. Musimy się przede wszystkim tutaj zarejestrować, a następnie kliknąć w ten przycisk, co przeniesie nas do takiej mapy. I teraz możemy albo wpisać sobie tutaj jakąś lokalizację, którą chcielibyśmy znaleźć, odnaleźć i pobrać, albo po prostu ręcznie możemy szukać na tej mapie jakąś przestrzeń, która byłaby nam potrzebna. Dzięki temu narzędziu będziemy mogli pobrać jeden kilometr kwadratowy takiej przestrzeni za darmo. Powyżej będziemy musieli dopłacić, ale ten kilometr kwadratowy w zupełności często wystarczy. My w zespole wybraliśmy sobie taki areał i mniej więcej sobie dostosowaliśmy to w taki sposób jak tutaj. Mogliśmy sobie to rozszerzyć. Zwróć uwagę na to, że ta powierzchnia kilometrów kwadratowych wypełnia się do tego jednego kilometra kwadratowego, więc śmiało możemy sobie tutaj to poszerzyć. Mniej więcej w taki sposób. Teraz ustawimy sobie jeszcze troszeczkę w prawo, żeby tą naszą działkę tutaj załapać mniej więcej w centrum i jeszcze troszeczkę może na prawo, ok. No i teraz, jeśli korzystamy z trzy D S Maxa, musimy zaznaczyć sobie Other i wybrać ten plik D X F. Następnie musimy zaznaczyć wszystkie tutaj te opcje i w Raw Geometry musimy zaznaczyć sobie Center Lines. Następnie klikamy Create File. I teraz to przeniesie nas do kolejnego okna, gdzie będziemy mogli przejrzeć sobie naszą geometrię w widoku aksonometrycznym albo w widoku dwa D, albo taką generalną topografię sobie obejrzeć tej przestrzeni, żeby ocenić, czy tutaj na pewno to jest to, co potrzebujemy. No i gdy już wszystko ustalimy, że jest ok, możemy kliknąć tutaj download i będzie już po wszystkim. To znaczy pobierzemy nasz plik. Teraz jeśli korzystasz na przykład z innego oprogramowania niż trzy D S Max, na przykład Revit czy SketchUp, to żaden problem, możesz też tutaj ustawić sobie odpowiednie ustawienia, na przykład dla SketchUpa albo też plik D X F i po prostu to zaimportować. To nie działa tylko dla trzy D S Maxa, więc śmiało możesz z tego korzystać, jeśli używasz innych programów. Teraz nasz plik jeszcze musimy rozpakować, więc ja po pierwsze przeniosę sobie go do folderu projektowego, następnie rozpakuję.
I taki rozpakowany plik zaimportuję do trzy D S a. Więc odpalam sobie nowy plik. Teraz mogę bezpośrednio z tego folderu przenieść sobie tą geometrię tutaj i kliknąć Import File. Następnie pojawi się coś takiego, kliknę Z, żeby się przybliżyć do tego modelu. No i widzimy, że nasza geometria się załadowała. Teraz możemy jeszcze sprawdzić, czy na pewno skala jest poprawna, bo tutaj możemy mieć z tym problem, więc ja po prostu przyłożę sobie pudełko i ocenię, czy ten wieżowiec, ten na przykład budynek może mieć jakieś takie prawidłowe wymiary i wygląda na to, że nie, bo tutaj według tej skali ma on osiemdziesiąt siedem centymetrów wysokości, więc dobrze będzie sobie ten teren przeskalować. Ja to wszystko zaznaczę, dołączę w jedną grupę, no i teraz przeskaluję, dodając po prostu dwa zera. Następnie znowu zobaczymy, czy tutaj wszystko jest w porządku. No ale teraz możemy ocenić, że tutaj osiemdziesiąt siedem metrów wysokości już raczej będzie prawidłową wartością. Teraz na to wszystko wrzucę po prostu jakiś biały materiał z Corona Physical M T L. Zaznaczę nasz model, nasz materiał i kliknę render. No i jak widzisz, nasza geometria jest tutaj już gotowa do działania. Jeśli chcielibyśmy ewentualnie dodać detal na elewację najbliższych budynków, możemy oczywiście sami modyfikować pobrane modele. Podczas naszego szkolenia, obok tworzenia oświetlenia i materiałów, uczymy modelowania, które towarzyszy naszym studentom praktycznie przez całe szkolenie. Nam taki plik posłużył jako podkład pod większy projekt. Dzięki temu nie musieliśmy modelować podstawowych brył ręcznie, a od razu mogliśmy przejść do modelingu, stosując poprawne proporcje całej przestrzeni. Więc dzięki temu mogliśmy skupić się od razu na detalach, nie zastanawiać się nad tym, czy coś jest takiej czy takiej wielkości, bo od razu te wielkości i wymiary budynków mieliśmy już w modelu. Więc na podstawie takiego modelu przeszliśmy do szczegółowego modelingu, przeszliśmy przez etap światła, materiałów, a finalnie stworzyliśmy takie wiski. Ty też możesz tworzyć takie rendery, dlatego zachęcamy Cię do odwiedzenia naszego Instagrama, gdzie publikujemy prace wykonane przez naszych studentów po siedmiu tygodniach nauki w trzy D S Maxie. A jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat naszego szkolenia, możesz odwiedzić naszą stronę trzy d viz academy kropka com. E, wszystkie potrzebne linki znajdziesz poniżej, a ja dziękuję Ci za obejrzenie tego materiału. Do zobaczenia. Cześć!